15-letni Krystian Drziśl wyszedł z domu we wtorkowe popołudnie i przepadł bez śladu. Od tamtej chwili nie nawiązał kontaktu z rodziną, jego telefon milczy, a ślad po nim zaginął. Policja z Gliwic prowadzi intensywne poszukiwania i apeluje o pomoc do każdego, kto mógł widzieć chłopca lub wie, co się z nim stało. To historia, która poruszyła całe miasto, historia, w której każda minuta może zdecydować o życiu. Był zwykły dzień, 21 października roku 2025 roku. Około godziny 16 Krystian, 15-letni mieszkaniec Gliwic, oddalił się spod opieki. Miał wrócić po kilku godzinach, ale nie wrócił. Rodzina próbowała się z nim skontaktować bez skutku. Telefon chłopca przestał odpowiadać, a jego ślad urywał się nagle, jakby zapadł się pod ziemię. Po kilku godzinach niepewności rodzina zgłosiła zaginięcie na policję. Służby natychmiast rozpoczęły akcję poszukiwawczą. Funkcjonariusze z referatu do spraw przestępczości nieletnich Komendy Miejskiej Policji w Gliwicach rozpoczęli działania w rejonie, w którym chłopiec był widziany po raz ostatni. Do akcji dołączyli strażacy, psy tropiące i wolontariusze. Przeszukiwano okolice centrum Gliwic, tereny przy dworcach, przystankach i galeriach handlowych. Według ustaleń policji, Krystian mógł przebywać właśnie tam, w miejscach, gdzie przewija się dużo ludzi, a ktoś mógł go zauważyć. Policja opublikowała komunikat z dokładnym opisem zaginionego. Krystian ma około 170 cm wzrostu, brązowe włosy i szczupłą sylwetkę. W dniu zaginięcia miał na sobie buty sportowe, spodnie dresowe i bluzę. Z pozoru niczym się nie wyróżniał, zwykły nastolatek, jakich tysiące mijamy codziennie na ulicy. Ale od tamtej chwili nikt go już nie widział. Rodzina chłopca jest zrozpaczona. Każdy dzień bez wiadomości o Krystianie to dla nich koszmar. Bliscy nie ukrywają emocji, udostępniają jego zdjęcia, proszą o pomoc, apelują do wszystkich, by nie lekceważyli nawet najmniejszego tropu. Może ktoś widział go na przystanku, może ktoś mijał go w sklepie. Cokolwiek, to może być klucz do jego odnalezienia, mówią. Policja nie wyklucza żadnego scenariusza. Możliwe, że chłopiec po prostu uciekł z domu. Możliwe też, że stało się coś znacznie gorszego. Dlatego każde zgłoszenie, każdy sygnał od mieszkańców jest analizowany. W akcję zaangażowano specjalistów od poszukiwań osób zaginionych. Sprawdzane są nagrania z monitoringu miejskiego, analizowane połączenia i dane z telefonu. Śledczy próbują odtworzyć ostatnie godziny życia Krystiana, z kim rozmawiał, dokąd szedł, co mógł planować. Gliwice żyją tą sprawą. W mediach społecznościowych rozprzestrzeniły się apele o pomoc, a zdjęcie chłopca udostępniły tysiące osób. W komentarzach mieszkańcy piszą o strachu i bezsilności.
Niech się znajdzie, niech wróci cały i zdrowy, powtarzają internauci. W lokalnych szkołach nauczyciele rozmawiają z uczniami o bezpieczeństwie, a rodzice trzymają swoje dzieci bliżej niż zwykle. Policja apeluje, by każda osoba, która mogła widzieć Krystiana Drzisła po 21 października, niezwłocznie skontaktowała się z Komendą Miejską Policji w Gliwicach przy ulicy Powstańców Warszawy 12 lub zadzwoniła pod numer 47 859 22 55. Nawet najmniejszy szczegół może okazać się przełomem. Zaginięcia nastolatków to zawsze dramat, nie tylko dla rodziny, ale dla całej społeczności. Każdy dzień poszukiwań bez rezultatu to coraz większy niepokój. Dlatego tak ważne jest, by nie odwracać wzroku, by nie lekceważyć żadnego śladu. Czas płynie nieubłaganie. Gdzie jest Krystian? Czy ktoś pomógł mu zniknąć, czy może stało się coś znacznie gorszego? Policja nie traci nadziei, ale wie, że z każdą godziną szanse maleją. Dziś Gliwice nie śpią. Strażacy, policjanci i wolontariusze przeczesują teren, drony skanują okolice, a rodzina modli się o cud. Bo w takich chwilach, kiedy dziecko znika bez śladu, nadzieja jest jedyną rzeczą, która jeszcze pozwala oddychać. Jeśli widziałeś Krystiana, zadzwoń. Nie czekaj. Każda sekunda może być tą ostatnią, która jeszcze coś zmieni.